Cześć, witam w lekcji siódmej kursu programowania w C. Dzisiaj pokażę Wam działanie instrukcji warunkowej switch. E, pokażę, czym różni się od ifa. Mm, zapraszam. Przede wszystkim, jak pamiętacie z poprzedniego tutoriala, e, z poprzedniej lekcji sześć, e, if porównywał zmienne różnych typów. Tak? Mogliśmy porównywać napisy, mogliśmy porównywać e, floaty, double, nie tylko liczby stałe, czyli inty. Natomiast switch może sprawdzać e, tylko inty, to znaczy działa tylko na liczbach e, całkowitych. E, składnia jego jest następująca. Piszemy switch, a w nawiasie nazwę zmiennej, którą chcemy sprawdzić. Następnie piszemy różne przypadki, które ta zmienna może przyjąć. Różne wartości. Case jeden sprawdza, czy zmienna ocena y, ma wartość jeden. Jeżeli tak, to wchodzimy do tego bloku. Printf wypisze na ekran jedynkę. Break spowoduje y, przez przerwanie instrukcji i przejście do ostatniego, do klamerki zamykającej, tak? Czyli już dalej nie będziemy sprawdzali, czy ocena równa się dwa, trzy, cztery i tak dalej. Rozumiesz? Yy, dobra. Yy, czym jest słowo kluczowe default? To znaczy czymś w stylu else w ifie. Jeżeli yy, ocena nie zostanie, nie będzie ani jeden, ani dwa, ani trzy, ani cztery, ani pięć, ani sześć, yy, nie znajdzie się case równy tej ocenie, wtedy wypisze się zawsze y, domyślna wiadomość, czyli nieznana ocena. Rozumiesz? Ok. Teraz pokażę Ci ten sam przykład, ale z użyciem ifa. Przykład, który robi dokładnie to samo. Zobacz. Sprawdzamy, czy ocena jest równa jeden. Jeżeli tak, wypisujemy na ekran nazwę jedynka i robimy tak dla każdej oceny. Aż do szóstki, a jeżeli yy, nie znaleźliśmy porównania, czyli jeżeli ocena nie jest ani jedynką yy, aż do szóstki, to wtedy piszemy, wypisujemy na ekran nieznana ocena. Zobaczmy, jak to działa. Wypisaliśmy na ekran switch zarówno yy, jak i if, dał nam ten sam wynik, widzisz? Yy, sprawdzimy dla innej oceny, na przykład sześć. Wypisało nam szóstka.
A co na przykład dla osiem? Nieznana ocena. Czyli jak widzisz, wszystko działa tak, jak opowiedziałem. Teraz taka sprawa. Pokażę Ci, co się stanie. Dam ocena równa się jeden. Co się stanie, kiedy tutaj w tym switchu zabraknie tego breaka? Jak myślisz, co się stanie? Otóż spójrz. Switch po odnalezieniu, po sprawdzeniu tego, że ocena jest równa jeden, wejdzie tutaj, wyświetli na ekran switch jeden i dalej będzie jechał wzdłuż switcha, to znaczy z góry na dół, po kolei wykonywał linijki, ale już nie będzie sprawdzał case'ów. Po dopasowaniu do case'a jednego, już później wszystkie case'y są pomijane, to znaczy yy, warunki nie są sprawdzane. Później wykona się ta linijka już bez sprawdzenia, czy ocena równa się dwa. Rozumiesz? To znaczy tak, ocena jest równa jeden, więc wejdziemy do tej linijki, później przejdziemy do tej, ponieważ nastąpiło już dopasowanie do case'a, więcej już nie sprawdzamy. Rozumiesz? Nie sprawdzamy, czy case jest dwa. Wypiszemy na ekran dwójka, nastąpi break i przeniesiemy się tutaj na koniec. Zobaczmy. Zobacz. Jedynka, dwójka, switch nam wypisał. Widzisz? Dobra, a co się stanie, jak zakomentujemy jeszcze na przykład tutaj breaka, tutaj i tutaj? Switch wypisze nam tak: jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. I zatrzyma się dopiero na tym breaku. Popatrz. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Widzisz? A jeżeli zaczniemy od oceny na przykład trzy, co się stanie? Jeżeli zaczniemy od oceny trzy, to switch będzie po kolei porównywał. Sprawdzi, czy ocena jest jeden, nie jest, więc przejdzie do case dwa. Sprawdzi, czy ocena jest dwa, nie jest, więc przejdzie do case trzy. Jeżeli ocena jest trzy, to wypiszę na ekran trójkę. Nastąpiło dopasowanie, więc już nie będzie sprawdzał żadnych innych case'ów, tylko po prostu będzie wykonywał dalej linijki, tak? Wykona tego printfa, wypisze na ekran czwórkę i tego, czyli wypisze na ekran piątkę. Zobacz. Trójka, czwórka, piątka. Ok, to jest y, pierwszy z przykładów na dziś w tej lekcji. Y, teraz pokażę Ci, kiedy switch... Aha, jeszcze powiem tak. Y, jak widzisz, switch y, ładniej to wygląda, jest czytelniejsze niż ten sam przykład w ifie i działa szybciej, a to jest najważniejsze. Dobra. Kiedy switcha, kiedy if ma dużą przewagę nad switchem, ja tutaj miałem zakomentowany przykład, właśnie go odkomentuję.
Jeżeli chodzi o przedziały, sprawdzanie, czy liczba należy w przedziale, do przedziału. Zobacz. W ifie stworzyliśmy nową zmienną y, typu całkowitego a. Przypisaliśmy, zainicjaliz-, zainicje-, hmm, zainicjowaliśmy ją <laughs> y, wartością dwanaście. Mm, tutaj sprawdzamy, czy ta zmienna znajduje się w przedziale od jeden do dziesięciu. Jeżeli tak, to wypisujemy, że się w tym przedziale znajduje. W przeciwnym przypadku sprawdzamy, czy znajduje się w przedziale od jedenastu do dwudziestu. Jeżeli tak, to to wypisujemy. A jeżeli nie, to wypisujemy, że nie znajduje się w żadnym z tych przedziałów, czyli nie znajduje się w przedziale od jeden do dwudziestu. Jak widzisz, zajęło nam tu tylko kilka linijek. Natomiast, natomiast zobacz, jak wygląda to y, przy użyciu switch, switcha. Zobacz, zrobiliśmy case jeden, case dwa, case trzy, case cztery, case pięć, yy, aż do case dziesięć. I tutaj dopiero wypisujemy, że wartość zmiennej jest w przedziale od jeden do dziesięciu. Ale czemu tak? Bo pamiętasz wyżej, jeżeli switch znajdzie dopasowanie, to znaczy na przykład yy, w zmiennej a będzie wartość jeden, tak? To on wejdzie tutaj do tego case'a i dalej będzie wykonywał wszystko, już nie będzie sprawdzał tych case'ów pozostałych, będzie wykonywał wszystko z góry na dół, chyba że nastąpi break. Widzisz? Zobacz. Czyli wykona tu, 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 tu będzie szedł, od razu wskoczy, wykona tego printfa, nastąpi break, który zakończy działanie instrukcji switch i przejdzie do klamry zamykającej. Widzisz? W tym przypadku a jest równe dwanaście, więc switch sprawdza po kolei, dochodzi do dwunastki, już nastąpiło dopasowanie, więc żaden case nie, nie zostanie sprawdzony i przejdzie do pierwszej instrukcji, do wykonania pierwszej instrukcji, czyli tutaj printfa. Widzisz? Wszystkie case'y już zostaną pominięte. I nastąpi break, tak? Natomiast jeżeli nie, nie nastąpi żadne dopasowanie, na przykład a będzie, nie będzie w przedziale od jednego do dwudziestu, to wypisze się wiadomość domyślna, czyli wartość zmiennej nie znajduje się w przedziale od jednego do dwudziestu. To by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że pomoże Wam to opanować instrukcję switch, różnicę pomiędzy switchem a ifem. Warto używać, powiem tak, warto używać switcha, jest czytelniejszy, ale w większości przypadków niestety powiem, że wolę używać ifa. Dobra. Dzięki, mam nadzieję, że się podobało. Cześć.